Ej, czemu ten samochód jakieś takie dziwne przyciąganie ma?
Chodź tu, drepano.
Dziku, to ja, uważaj.
A, dobra, dobra.
Nie, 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 to ja, to ja, to ja.
<laughs> O, ale pryka! Teraz to można jeździć.
Co zostałeś?
Zią.
Zabrzmiałeś jak ten. Zabrzmiało jak szumi.
No nie! Szósty jestem!
<laughs>
Ty.
Ej, to auto ma boosta?
Ajajaj, to mi się podoba.
To auto ma...
Tak, pod X-em.
O.
Pod X-em.
Mogłem ci nie mówić, kurczę blaszka.
Kurde, blaszka weta.
On teraz tym X-em przeleci pół mapy, jak go docelowuję.
Nie! No weź, rozbiłem się!
Ja się tym autem rozbiłem na samym końcu.
Stój, hamuj, hamuluj. No proszę cię. Samochód.
Przestań z tym hamulu.
O, Dawid Cox mnie wyprzedził i zaraz się zabije.
Lecimy! Nie, trepano! Samochód! Ląduj, ląduj!
Zrób shota z tego.
No nie!
<laughs>
Aaa!